I've been waiting all year for my Christmas gifts, making a list. Shiny, wrapped up in a bow, something just for me. Baby, you're my wish.
Odpalamy świąteczną muzyczkę i lecimy z dekorowaniem. Dzień dobry Vlogmas! Kolejny dzień! Już jesteśmy coraz bliżej świąt, coraz bliżej świąt. Zobaczcie, co jest za mną. Choinka już czeka, żeby ją ubrać. Tylko że na razie nie mogę się dostać do moich ozdób choinkowych, bo jest tych ozdób tak dużo, że na razie wyjęłam tylko, no powiedzmy, połowę. W tym choinka zeszła ze strychu, więc mamy już na niej światełka migoczą, czyli najgorsza robota zrobiona. Puściłam sobie fantastyczny kominek, choinkę, piosenki świąteczne i chyba biorę się teraz za dekorowanie kominka. On już jest tutaj gotowy, pusty, także będziemy dzisiaj dekorować kominek. Tu za mną już czeka sterta, dosyć duża sterta poduszek, ale to jeszcze nie są wszystkie poduszki moje dekoracyjne na święta, które tutaj będą na kanapie. Część z tych poduszek pójdzie na górę, na łóżka, a jeszcze parę jest um, schowanych, także będę je wyciągać i dekorować wtedy, układać poduszki na sofie. Zapraszam na dekorowanie kominka dzisiaj.
Co my to mamy? Kalendarz adwentowy mamy? Harvey? No? Gdzie my teraz otwieramy? Które okienko? Pokaż łapką. Które okienko? Co? Harvey? Chyba mamy jakieś zaległości, co? Trójeczkę i czwóreczkę musimy otworzyć. Gdzie my tu mamy? Tu jest trójeczka. Będzie serduszko znowu, zobacz. No.
Czy kogo chce, nie wygrał, nie wygrał. Państwo pokazało swoją konsekwencję i komisja śledcza doprowadzi do tego, że te wszystkie osoby razem z prokuratorem, jest specjalny zespół śledczy w prokuratorze powołany przez ministra Bodnara, każda sprawa będzie wyjaśniona i to, że komuś się udaje chwilowo przyciągnąć uwagę i zrobić show, nic absolutnie.
Już ci otworzę. Już otworzymy. Proszę. Dobre. Tak. No i co? I chyba jeszcze mamy jedno okienko do otwarcia, tak? Gdzie jest czwóreczka? Szukaj ładnie, gdzie czwórka jest? Gdzie jest czwórka? Tu jest, Miniu.
Co to tu będzie? Zobacz, takie pałeczki będą. Tak? <laughs> No nie zjem ci przecież. Proszę. A co ty tu masz takie brudne? Mhm. Takie brudne było. Proszę. Super. I gdzie jest? Pięknie. Brawo. No i chyba dosyć na dzisiaj. Dosyć na dzisiaj, dosyć. Tak. Jutro otwieramy kolejne okienko. Tylko musisz pamiętać. No. Patrz, jutro będziemy kończyć ubierać naszą choinkę, bo jest na razie cała w światełkach. I musimy znaleźć dekoracje. Tak. Co tu zawiśnie na choince? Ty wiesz co? No, co będzie na choince? Piękności. Jeszcze masz szalki założone, bo byliśmy na spacerku. Ojejku, kto tu pójdzie spać już? Już spać będziemy szli, tak? Mhm, super. Słuchajcie, ja już troszkę wydekorowałam. Także ciepłe skarpetki, herbatka Earl Grey z cytrynką. Mam taki fajny świąteczny kubek z moim oczywiście misiem, który w tamtym roku jakoś wylicytowałam chyba e, jakiejś aukcji charytatywnej. E, zbierali, e, fundacja zbierała pieniążki na pieski. Odpaliłam jakiś świąteczny film i zobaczymy, jak długo mi się uda pooglądać. Jest już dosyć późno, także na razie żegnam się z Wami. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas, że fajnie się razem dekorowało. Trzymajcie się, dobrej nocki. Pa, pa!